W Teatrze Miejskim w Lesznie odbyła się siódma edycja konkursu Szmaragdowy Guzik, organizowanego przez Zespół Szkół Technicznych. Wydarzenie przyciąga utalentowanych młodych twórców z całej Polski i zyskuje coraz większą popularność. Tematem była symbioza czy zagłada? Przyszłość człowieka w epoce sztucznej inteligencji.
Pomysł na temat, zawsze o temat pytam jury. Jury w tym roku stwierdziło, że jednak ta sztuczna inteligencja coraz bardziej nas opanowuje, no i dlatego poszliśmy też w ten temat.
Każdy uczestnik przygotował trzy autorskie kreacje, prezentując zarówno nowatorskie pomysły, jak i indywidualny styl projektantów, a jedną z nich zaprezentowano na deskach teatru.
Myślę, że zbroja najbardziej zajęła mi najwięcej czasu i te wszystkie detale, elementy, wszystko było dokładnie pilniczkowane i tak dalej i malowane.
Spośród 48 uczestników jury przyznało trzy główne nagrody. Jury bardziej patrzy na koncept i pomysł, czy na wykonanie?
Jury patrzy niestety na to i na to. Muszą zaciekawić ich i pomysłem, i wykonaniem.
Zwyciężyła Paulina Irłat z Bielska-Białej. Drugie miejsce zajęła Maja Boczek z Lublina, a trzecie Oskar Sukiennik z Częstochowy. Po raz pierwszy w historii konkursu przyznano także nagrodę publiczności, która pozostała w Lesznie. Zdobyła ją Olga Ratajczak, uczennica ZST. Pokaz był dowodem na kreatywność i odwagę młodych projektantów, a ich prace udowodniły, że przyszłość polskiej mody wygląda obiecująco.